Wczoraj wieczorem tak sobie myślałem, gdzie popełniłem błąd. Patrzyłem na internecie różne schematy. Czemu mi się robi te spięcie na tych kablach? I powiedziałem sobie, że do następnego dnia przyjdę i odpalę ten silnik. I przyszedłem i zacząłem grzebać. I pokażę Wam, co wygrzebałem. Tutaj włączę zapłon. Patrzcie. Kurde, te kable. Chodź tu. Pompa się odzywa. Check engine się świeci. Nawet kierunkowskazy są. Eee, zacząłem szukać przyczyny. Tutaj ktoś izolację zawinął. Odwinąłem tą izolację, ale to ja nic ciekawego nie znalazłem. O, tylko taki kabel jakiś. Nie wiadomo, o co chodzi. Już te przewody nie iskrzą. To znaczy, że jest iskra. E, poczekajcie, muszę zapłon włączyć. Zapłon włączony. I teraz zakręcę rozrusznikiem i powinna być iskra. Jest iskra. A co się okazało? Okazało się, że jak macie tą kostkę i tą kostkę i te kostki są takie same i po prostu miejscami zamieniłem i dlatego na tych przewodach mi iskrzyło. Teraz wezmę, rozkręcę ten dekel, postaram to jakoś uszczelnić, żeby jak odpalę, żeby mi olej nie leciał, bo jak rozrusznikiem kręcę, to jest małe ciśnienie, to powoli leci ten olej, ale, ale jak silnik dostanie obrotów, to będzie tryskało niesamowicie na pewno. <clears throat> Odkręcę ten dekel i zobaczę, czy da radę go uszczelnić. Już to rozkręciłem. Tutaj jest pęknięcie. Filtr oleju. Tak wygląda.
O, tak był mocowany. Tym do silnika. Yy, ale niestety ten dekel jest w bardzo złym stanie. Ja to wszystko wymyję, wyczyszczę. Spróbuję na poxypol skleić, skleić, żeby chociaż na chwilę było szczelne. Już poxypolem pokleiłem. O, tak to wyszło z grubsza. Teraz będę musiał takim starym silikonem premium zasylikonować tutaj, tylko delikatnie, żeby mi do środka nie wpłynął, bo jak mi do środka wpłynie, to może mi gdzieś w kanał olejowy wpaść i coś zatkać. Delikatnie będę musiał przesmarować, dać o-ring, no i przykręcę, przyschnie i będę odpalał. Pamiętajcie, nie róbcie takiego czegoś w domu. To tylko tak jest zrobione, żeby ten silnik odpalić na chwilę. Już trochę zaschło, pora wlać oleju, no ale proszę nie komentować mojego zachowania w tym momencie, bo e, powinien tutaj olej iść specjalny do tego silnika, a nie taki olej do silnika, do samochodu. Ale ten silnik na chwilę tylko chcemy odpalić i lepiej taki olej niż żaden, tak? Nie będę, nie będę rozgrzewał tego silnika, nie będę pałował, chyba, mam taką nadzieję, tylko aby odpalić, tak? Dobra, leję olej, paliwo i odpalamy. Nie wiem, ile tutaj oleju wchodzi do tego silnika, ale dolałem pół litra i okienko jest pełne. Zapłon jest. Teraz rozrusznik. Ciekawe, czy odpali. Jest ten kabel tutaj. Dobra. Oj, coś nie chce odpalić. Czekajcie. Trochę plakiem go podlałem.
Wezmę go plakiem. A tak olej mi cieknie i tak. Coś wtryski nie działają. Nie podają mi paliwa, nie wiem czemu. Ta pompa paliwa jest uszkodzona. W ogóle silnik nie chce ruszyć. Ale wciąż się nie podaje. I teraz założyłem zbiornik od Hondy C P R sześćset R R. <laughs> Muszę go odpalić, muszę. Dobra, e, podłączam przewody i odpalamy. Kurde, jak teraz się nie ruszy, to nie wiem, co wam powiem. Eee, dobra, pompa. O. Odpalamy. Działa! Działa!
Ogień w szopie! Działa, chodzi, pracuje, kurde, w końcu! O, co to leci to? O kurwa, co tam się stanęło? Wywaliło olej. Matka Boska Częstochowska. I tak się skończyła ta historia. Odpaliłem, odpaliłem. No ale co było widać na nagraniu, bo przed chwilą obejrzałem to nagranie, że od początku już tryskało tym olejem. I to sporo nawet. <laughs> Co ja zrobiłem? Dobra. Idę po piach żółty, żeby to zasypać. Ale będą hejty w komentarzach. Niesamowite. Dobra, lecę, trzymajcie się, cześć, do następnego.